Czereśnia. Idzie przymrozek na noc. Mówiłem nie sadzić w grunt, ale nie, większość se posadziła. Proszę bardzo, w kastrze. Poczeka tutaj, tu raczej nie wejdzie. Co z Gunnerą? Kabel grzewczy, dam agrotkaninę i tyle. Co z liliami drzewiastymi? No nic, mają se poradzić. A co kurde z zielonymi drzewkami i w ogóle, patrzcie. Wszystko zielone. Przecież ciekawe, czy to przymrozek tego nie zwali, nie? Arundo Donax jeszcze przykryje tak samo. Cytrusy schowam. Działajcie, działajcie, bo będzie grubo. Będzie grubo. Wystrzeliło wszystko, nie wiem, z trzy cztery tygodnie szybciej. No i może być ciekawie, nie? Po tej dzisiejszej nocy. Następnej oczywiście. Czereśnia. Porzeczki sobie raczej poradzą. I te borówki zobaczymy. A co z roślinami w szklarni? Normalnie termowentylator plus grzejnik olejowy pięćset watów, czyli on tam ma i starczy spokojnie. A już okrywam, bo dzisiaj wyjeżdżam w stronę stolicy, także filmy z podróży coś tam będę wrzucał. O, jeszcze schowam tu roślinki. Także do następnego.